Iha, no i tu mi się podoba. Ależ to piwo smakuje. No patrzcie na to, jaki mega klimacik. Wpakowałem się w jakieś hasioki. Tutaj teren budowy. Bardzo ciekawa historia. Cześć, Przemo z tej strony, witam na kanale BikeTrip. Dzisiaj zabieram Was na wycieczkę rowerową dookoła Jeziora Rożnowskiego. Pokażę Wam, jakie atrakcje czekają Was na trasie. Tam widzimy już nowy most, a tutaj filary starego mostu. Spoko, że to jakoś zagospodarowali. No i jedziemy dalej, a Wy nie bądźcie żyły, więc dajcie tam subskrypcję, bo to nam bardzo, bardzo pomaga. Dajcie lajka i napiszcie nam w komentarzach, czy zwiedziliście rowerem te regiony. Miłego oglądania. Czołem. Tutaj zaraz za mostem skręcamy w lewo, jadąc od tego Boży, czy tego Boża, i zaczyna się mocny podjazd. Także będzie on wynagrodzony pięknym widokiem, ale musicie się nastawić, że jest dosyć długo i ciężko. No, jak zwykle, próbując sobie urozmaicić drogę, wpakowałem się w jakieś hasioki. Nie pojechałem tam w lewo główną, tylko na wprost zobaczyć, co tu jest. O! No to już zaczyna się coś dziać. Wow. Gdzieś wyjechałem. Zobaczymy. No i fajnie.
Tutaj mamy całą mapę Jeziora Rożnowskiego. Ja wyruszyłem z punktu widokowego tu, przejechałem sobie przez Kurów, tu, potem tu przez jakieś dziwne lasy, przez Dąbrowską Górę, wyjechałem na y, asfaltówkę, no i cały czas jadę sobie teraz wzdłuż brzegów i jestem dokładnie tutaj. No a tutaj ruiny zamku w Rożnowie. Niewiele pozostało, no ale jakaś atrakcja jest. No chyba sporo ludzi tu jest. Masakra, uwielbiam takie miejsca, naprawdę. Rowerem trzeba jeździć, a nie autami. No ale trzeba skoczyć na piwko. Mm. Ależ to piwo smakuje. Szkoda, że z plastiku, ale nie będę narzekał. Powiem wam tak. Są wakacje, więc jest pełno ludzi i na drogach, i tutaj nad samym jeziorem. O, akurat samolocik leci, to wam pokażę. No, ale w każdym razie tam w Gródku e, tak porobione pół na pół ścieżki rowerowe, trochę asfaltem, spory ruch, no bo są wakacje. E, no a tutaj w samym Rożnowie nad zaporą, no mnóstwo ludzi, no ale można kupić sobie piwko, e, więc chyba warto przyjechać tutaj poza sezonem, chyba że ktoś lubi takie klimaty. No ja nie przepadam, Ale też nie będę narzekał. Czy polecam póki co trasę? Tak, jest fajnie, jak widzieliście, sporo sekwiarzy, sporo się dzieje też na wodzie, więc no nie jest źle, nie będę narzekał. Wolę jakieś takie M T B wyzwania, ale jest fajnie i to jest też taka trasa przelotowa właśnie gdzieś tam z Velodunajca sobie można tędy przejechać, więc fajnie. O, biegniemy, biegniemy! Uff. No ładny kościółek. No to hopsa! Iha! Iha! No i tu mi się podoba. Takie trasy to ja lubię. Dzięki. Dzięki. Jeszcze popatrzę, czy są jakieś rybki. Wow, ale naprawdę tu jest czysta woda. Ostatnio coś się poprawiło. No fajne, to, ten odcinek był super. No i tu na drugim brzegu jedzie się taką spokojną asfaltóweczką, naprawdę przyjemnie. No to się zrobiło ciekawie. Tu już dużo drzew powalonych. Jeszcze tu może mógłbym jechać, ale tam już się nie dało, więc przejdę chwilę. Okej. Aha. No to pojechałem długo. Tu chyba w ogóle koniec drogi jest. Chyba że spróbujemy tędy. Elegancja. Będzie dobrze.
Chyba dawno nikt tędy nie jeździł. Uff. No ale jesteśmy tuż nad Dunajcem. Zaraz będzie tama. Zapora właściwie. Zobaczymy, czy uda mi się dojechać do statku. No tu jest ładnie. O, tu nie podjadę. Niestety. O. O, wracamy. O się kurde zmęczyłem. Dobra. Jedziemy dalej. I następne badziewie. No, no nie przejadę. Może sam rower przejedzie. Ach. No i tu już wjechałem na taką bardziej szutrówkę. Zobaczymy, gdzie to nas doprowadzi. O, kładzik jedzie. Elegancko. No patrzcie na to, jaki mega klimacik, jakaś taka barka na brzegu. No mógłbym tak mieszkać, mógłbym sobie nawet rybki łowić z okna. Fajna sprawa. No ciekawy obiekt, nie powiem. A tutaj jesteśmy na moście Stacha. Przeczytajcie sobie po prostu. Bardzo ciekawa historia.
No, powiem wam, że kawał mostu wybudował chłop. No i tutaj z mostu Stacha żegnam się z wami. Bardzo dziękuję za wspólną wycieczkę. Dajcie tam lajka, subskrybujcie. Jak zwykle nie bądźcie żyły, bo mnie czeka już tylko przejażdżka do drogi głównej. Życzę wam super pokorbionych dni, super wakacji rowerowych, wycieczek rowerowych, wypraw rowerowych, czego sobie tam życzycie. I zapraszam do wypożyczalni roweru, jakbyście chcieli przetestować rowerek jakiś gravelowy, szosę czy cokolwiek innego. Trzymajcie się, cześć!